Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie we wtorek. Zapraszam na gimnastykę. Ja tutaj wśród moich pomidorów <laughs> uprawa balkonowa. Ciąg dalszy, bo były takie byle jakie, tak jak wam wspominałam, że nie warto, ale odbiły i idą, idą dalej do góry, rosną, kwitną, owocują. No niech tak będzie, kochani. I zaczynamy. Nie wiem, kto tam i gdzie to, czy to budowa, bo akurat jest na budowie chwila przerwy, to tu jakiś, nie wiem, szlifierka, odkurzacz, ale mówię, no nie. Ćwiczenia muszą być, trudno, trudno, kochani, no takie warunki są, czasem <laughs> lepsze, czasem gorsze. Ramionka pracują. I robimy kółeczka do tyłu. Kółeczka do tyłu. Byłam świadkiem takiej sceny w sklepie w sobotę. Jak byliśmy na wycieczce, wracaliśmy i tak, kochani, my to tak jedziemy. Kawę ranośmy wypili i jedziemy. Nie, nawet chyba, nie, piliśmy chyba koło piątej i pojechaliśmy. No i po drodze zawsze gdzieś tam jedziemy pod jakiś sklep, czy pod jakąś, tam na jakąś kawę, czy jakaś restauracja, no to tak nie zabieramy nic z domu, tylko przy okazji zwiedzamy i zjeżdżamy na przykład z autostrady jak do sklepu. No i jest, tak o tym mówię, bo słuchajcie, to, że trzylatek leży w sklepie na podłodze i krzyczy, bo on właśnie chce to przed chwilą, bo to akurat y, y, dziewczynka była z ojcem i on tak na moich oczach i ona pokazuje mu na półce, że to ona to chce, a on powiedział, że nie. I posłuchajcie, jaką zrobiła scenę. Okej, gdzie mój kijek? Będę wam opowiadać i będziemy ćwiczyć. Także kijek i ćwiczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. A przypomniała mi się ona, bo tu taka dziewczynka na dole chodzi. I tak pomyślałam, że to ona. Posłuchajcie, nie wiem, to była taka ośmiolatka. Tak zaczęła krzyczeć, a on jej powiedział, że jej tego nie kupi i idzie do i, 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 i wychodzi, nie? Wychodzi. Ta, posłuchajcie, rzuciła się na podłogę. Ona się tak porzuciła, nie? To taki gest, taki, taka, taki gest teatralny wręcz. I nogami tu krzyczy, wiecie, a on po prostu idzie, wyszedł, bo to już takie było przy wyjściu, niedaleko wyjścia. Ona, posłuchajcie, zerwała się, biegnie za nim i, na, i w tych drzwiach, co się otwierają, kuła położyła się, tak się rzuciła. I dalej nogami wierzga, krzyczy, ona chce to, ona chce do mamy, nie? Normalnie atak histerii, ale kochani, taką ośmiolatkę. No dobra, niech będzie siedem wyrośnięta. To przecież to co tam się dzieje od najmłodszych lat. No i akurat mąż był w samochodzie i mówi, ja mówię, widziałeś to? On mówi, widziałem. I mówi tak, on siadł na rower, ten ojciec pojechał, a ona, no bo ten krzyk to było, ona wstała, no bo on no po prostu ją zostawiał, nie? Ona też jednak nie chciała zostać. <laughs> Siadła na ten rower i z takim rykiem <laughs> pojechała za ojcem. Może sobie pomyślałam, no tak, jakie to są, kiedyś ktoś mówił, małe dzieci, mały kłopot, duże dzieci, duży kłopot, ale taki, taki wyhodowany kłopot to dopiero atrakcja.
Bo mówię, że no ja rozumiem taki dwu-trzylatek, bo widziałam, ale takiej dziewoi no nie widziałam. Już tak dłużej, nie? Z taką histerią i z takim buntem i z takim krzykiem, że to ona chce. Okej, kochani, i teraz tak, zmiana ćwiczenia. Teraz mamy dalej kijek i ćwiczymy. Boże, wyłączył się odkurzacz. To chyba był odkurzacz albo szlifierka. Dobrze, jest cisza. W miarę. Kochani, lecimy. Dzień dobry, Bogusiu. No dobra. Dzień dobry, Elżbietka. Bogusiu, piękny komentarz. Wspaniale, że się tak dobrze czujesz. <laughs> To jest piękne. Posłuchajcie, to jak się pięknie, pięknie, jak się dobrze czujemy, to jest chyba najpiękniejsze, co może być. Ja wam, kochani, powiem, że ja wczoraj w pracy, wczoraj, dzisiaj, bo z nocki wróciłam, to znowu mówię, co mnie tak kolana bolą? Nie, zakwasy. Posłuchajcie, po wczorajszych przysiadach, bo dawno nie robiłam. Miałam, no mam. Jeszcze trochę zakwasów. O, muszę nadrobić temat. Wdech, wydech. Okej. Teraz też z tym kijkiem będziemy, nie, może bez kijka, będzie mi tu wygodniej, odwracać się. Także stoimy i kochani, tak, Roxolano, dzień dobry, Sandrusiu, witam, witam, Dolny Śląsk, Bożenka, witam. A, Bożenki wszystkie, Anusie, Sylwusiu nad morzem, witam. Pomachaj tam polskiemu morzu ode mnie. Ach, bo ja tu na obczyźnie to za wszystkimi polskimi znakami, rzeczami, to wiecie, tęsknię, nie? To także nawet widok, jak chodzisz po tej wodzie w Bałtyku. Boże, jaki piękny. W polskim morzu. A wam, kochani, zaraz pokażę, co wymyśliłam. Byłam w Polsce i byłam w aptece i kupiłam naturalny... Co to jest? Naturalna... Moment. Przeczytam wam. Naturalną witaminę E. No tak mi tam doradziła farmaceutka. Powiedzmy, że uwierzymy, prawda? Damy szansę. Kochani, jeszcze parę skrętów. To, że łykamy raz dziennie, bo tak jak mi tłumaczyła, że tak jak to mi lekarka tłumaczyła, że witamina E jest dobra. Zobaczcie, witamina E naturalna. Tokowit E. Że tak jak tam przepływają te nasze erytrocyty i ta krew jest, żeby były, żeby było, żeby przepływały bardziej elastycznie, to ta witamina E pomaga. No to bierzemy, kochani, witaminę E w kapsułce. Bierzemy kieliszek taki na jajko, rozgryzamy.
Lub przecinamy nożem. No i kochani, wyciskamy, dlaczego nam kieliszek potrzebny? Wyciskamy do jaj, ten, do tego kieliszka i uwaga. Posłuchajcie, ja już dwa tygodnie stosuję jako krem. No fantastyczny na pod oczy. No krem, no to nie krem, ale ani nie jest za tłusty. Co za fantastyczny olej w tej kapsułce. O, o, także dziewczyny, chłopaki, zobaczcie, witaminka E. Kroimy nożem albo rozgryzamy i ona mi tutaj to starczy tak na trzy podejścia, bo to nie, nie jakoś za dużo, żeby to nie, ale on nie jest ciężki. I przy okazji masujemy, masujemy. Najbardziej, bo to jest takie na delikatne miejsca. No. I jeszcze tak wyłagadza. O, dobrze, kochani. Także mamy temat twarzy, masażu delikatnego twarzy zaliczony. Lecimy, kochani. I teraz tak, uwaga, na zmianę. Prawa do góry, lewa na dół. I wymachy takie energetyczne. Raz, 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 raz. O, jak dobrze, jak człowiek poćwiczy. Słuchajcie, u nas całą noc lało. Teraz też jeszcze mokro. Rano to ledwo wyszliśmy z zakładu, posłuchajcie, tak bardzo padało. No, to nie odkurzacz, to jakaś szlifierka, kochani, na tej budowie. To naprawdę, także mam nadzieję, że grzyby będą. Troszeczkę ciepło jeszcze wróci. <laughs> I pójdziemy na grzyby. O, także intensywnie macham, intensywnie. Mario, dzień dobry. Cieszę się, że ćwiczysz, Elżbietko. Malbork, witam. Jadwiga, Mariolu, zapraszam, dołączaj wszystkich. Zapraszam bezimienna. Dołączaj, dołączaj. Okej, posłuchajcie, dobra. A teraz, kochani, y, też jeszcze dobre, żeby tutaj ten, te mięśnie mm, przykręgosłupowe na wysokości klatki piersiowej. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczcie, ręka zgięta nad głową, druga z tyłu a, i takie do tyłu wymachy. Także Bogusiu, radości mi narobiłaś, że się dobrze czujesz. Posłuchajcie, to jest piękne. Jak posłuchajcie, tak przychodzą nagle pewnie, pewne problemy przechodzą, przemijają. Oby <laughs> z wiatrem. Jak ten film przeminął z wiatrem. Aby przeminęły. Tak. Także czasem mamy tak w życiu pod górę. Nie czasem, kochani, często mamy w życiu pod górę, ale też bywa i z góry. I najważniejsze, że humor dopisuje, kochani, a jak dopisuje humor, to poprawia nam się cała całość, cała. I umysł, i głowa, i mięśnie, i posłuchajcie, krew naszej krąży. I jesteśmy zadowoleni, także w ogóle sylwetka nam szczuplej. No w ogóle, w ogóle, posłuchajcie, same plusy, nie? Dobra, teraz, kochani, opieramy się nogą o coś stabilnego. Krystynko, dzień dobry. Raz, dwa, Trzy, uff, cztery. Ale powiem wam, że z tymi pomidorami ciekawostka. One już takie były, no nie, gdyby nie to, że tam miały po jednym czy po dwóch owocach, to bym je po prostu poszły już by do śmieci, a one tak pięknie odbiły. Uff, jeszcze z dwa razy. Filipie, dzień dobry. Marcin, Marcin, dzień dobry. Czaruś, ty czaruś. <laughs> No ale tak, figurka mi się trochę poprawiła, z czego ja się cieszę. Kochani, to, to po prostu same plusy z tych ćwiczeń. Same plusy. Wdech, wydech, tak oczywiście. Roksolanko. Gabryniu, dzień dobry. Pozdrów Danusie. Ale Danusie wszystkie też witamy. Okej, kochani. Dobra, wdech, wydech, regulacja, wdech, wydech. A ja może się napiję łyka, kochani, bo zrobiłam sobie, piję zieloną herbatę. Tak, tak, bo to też no, obniżenie cholesterolu. Powiem wam, że dodałam dwa liście poziomki suszonej i dwa płatki z róży z mojego ogródka. Mm, powiem wam, że powiem wam, że zielona mi, nie wiem, czy to jest kwestia tak, że ona mi pomaga, to i mi smakuje, tak nie za moc, nie za mocna. Czarną mogę mocniejszą wypić, a zielonej nie za mocna. No, płatki. O. Dobrze, kochani, wdech, wydech dalej. Waga, kochani, mi się trzyma, sześćdziesiąt dziewięć i cztery. I dobrze, i to tak ma być, spokojnie, bo to nie, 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 żeby to nie przeginać. Wczoraj czy przedwczoraj na filmiku dałam zdjęcia, jak wyglądałam półtora roku wcześniej, ale posłuchajcie, normalnie, jak tak człowiek tu zeszczupleje i tu i tam, i w ogóle to aż inaczej się czuje, nie? Okej, teraz opukiwanko, jak już jesteśmy w tej pozycji gotowej do boju, <laughs> do walki z naszym... Nie, to, to jest wyszczuplanie, wysmuklanie, wysmuklamy się. Także opukiwanko.
No i kochani, paprykę wcinam. Może to jest tak, że rzeczywiście ta papryka, to już wiem z dawna, dawna, że cholesterol obniża, a teraz jest dobra papryka, bo to już się sezon zaczął. Paprykowy, zbiory, ale powiem wam, że tak robię sobie oliwę z oliwek, pokroję paprykę, do tego małą cebulkę. Mam taki tutaj, rosną mi te poroszczypiorki, jakaś taka odmiana. Zielonej pietruszki tutaj oczywiście z mojej uprawy balkonowej. I kochani, tak mówię, z oliwką. Soli niewiele w ogóle, albo prawie wcale. A troszeczkę białego pieprzu. I powiem wam, jeszcze mam taki zestaw y, czosnek niedźwiedzi z suszonymi pomidorami. Takie rozdrobnione kupiłam. I powiem wam, że jak ja sobie pojem coś takiego, to normalnie <laughs> chce się żyć. <laughs> Dobra, opłukujemy dalej się. Okej, teraz zobaczcie, ręka do góry, łokieć do góry i pod paszkami. Ostatnio zaczęłam używać mydła ze srebrem, z tym nanosrebrem, tego mojego brata. Używałam wszystkich innych, ale akurat nie, nie, nie ze srebrem, nie ze złotem. Znaczy, ja tam lubię na przykład z borowiną, z kawą, takie mam swoje ulubione, ale mówię, dobra, dam szansę. I tak widzę, że tutaj na twarzy mam takie, no, z poprzedniej pracy chyba jakąś alergię miałam na coś. I powiem wam, że mnie wyłagadza. No, fajne to mydło. Ciekawa sprawa. Okej, to. Ale kochani, ja to lubię. Zacząć sprawdzić na sobie. A nie tak, że jak to wiecie czasem, że wszystko jest cudowne, nie? <laughs> I pod kolanami. I jeszcze węzły wartownicze. No i przechodzimy do przysiadów. Ale mówię wam, że normalnie tak jakoś kucnęłam w pracy tam gdzieś po coś i tak mówię, wow, ale co ja tu tak czuję te nogi. Dobra, Magda, nie gadaj, lecimy. Raz, o, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, piętnaście, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. O, teraz tylko sobie na garnicę słychać. A, dalej. No, no muszą pracować, nie? Musimy pracować, ok? Co robimy? Tak, może jeszcze główka. Ćwiczenie na głowę, a bardziej szyję.
Polecam nadal palenie świeczek. Ja sobie kupiłam jedną niebieską, w intencji palę i później posłuchajcie, jak pali się w danej intencji. Białą szałwią można okalić i ona się tak otwiera. No to patrzysz, czy ta intencja się otwiera. No, obserwujemy, jak się świeczka pali, nie? Jak się ten wosk wytapia. Czy się na przykład równo świeca pali, czasem się tak nie chce palić. To jest w ogóle też ciekawe. Ok, teraz ćwiczenie prawo, lewo. I taki może zrobimy z wydechem. Ok, kochani, i teraz strząsamy z siebie te wszystkie. Jeżeli już jest dobrze, no to wszystko to, co było, oddajemy. Oddajemy te wszystkie energie, które były, które gdzieś tam nas trzymały, to oddajemy do właściciela. I niech się właściciel martwi, co z tym zrobić. Ok, kochani, dziękuję. I tak powiem do jutra, do jutra. Pam, pam, pa, la, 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 la.